Hejka, zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do pomodlenia się razem ze mną. Ojca i Syna, i Ducha Świętego i powiemy modlitwę wojska. Panie Jezu, w pokorze i posłuszeństwie Twojej świętej woli pragnę podjąć wraz z moimi braćmi i siostrami dzieło Wojsko Gedeona. Jeżeli pochodzi ono z Twojego natchnienia i inspiracji, to błogosław każdy kolejny krok prowadzący do jego pełnego urzeczywistnienia. Pokonaj każdą przeciwność i daj nam swojego ducha. Proszę Cię o to przez ręce Twojej Matki Maryi i wszystkich świętych. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. A więc dzisiaj pomyślałam, że możemy spróbować słuchać bardziej niż mówić, chociaż możemy też mówić, zależy jak nam będzie wygodniej, zależy co czujemy wewnątrz nas, że musimy w tym momencie zrobić. Ja czuję, że jednak trochę ciszy, jakby wyciszenia się pomoże. Myślę, że nie każdy z nas może mieć dużo czasu, ale niekoniecznie umieć się pomodlić jakby samemu, albo nie może znaleźć czasu. Dlatego pomyślałam, że właśnie ta chwila, żeby była oderwaniem od wszystkiego, jakby obowiązków, na przykład tego, że wróciliśmy do szkoły, bo wiem, że może być naprawdę nam ciężko po tym powrocie do szkoły, bo sama sobie zauważam, że jakoś super łatwo nie jest. Dlatego pomyślmy o tym, że Jezus jest wiecznie z nami, On nigdy nas nie opuszcza, jest z nami zawsze. I spróbujmy jakby posłuchać, czy ma nam coś do powiedzenia. Możemy otworzyć pismo i spróbować wylosować jakiś fragment. Ja nie mam go dzisiaj pod ręką, dlatego prawdopodobnie nie wylosuję sobie nic. No i przez chwilę pomyślmy, czy jest coś, co Jezus miałby nam do przekazania, czy może mieliśmy jakieś wrażenie, że dostajemy jakieś znaki, ale nie do końca jesteśmy pewni ich interpretacji. Zastanówmy się, jak nam minął do tej pory dzień, jak nam minął ostatni tydzień, czy dużo w nim było Jezusa. Jakby zróbmy sobie taką króciutką refleksję z dzisiejszego tygodnia.
Jeżeli nie spędziliśmy jakby wystarczająco czasu z Jezusem, oczywiście każdy to jakby uwzględnia wobec siebie, ale jeżeli czujemy, że jednak nie spędziliśmy wystarczająco czasu z Jezusem, to właśnie możemy sięgnąć po Pismo, możemy również spróbować jedną z trzech metod, które teraz zaprezentuję i już wcześniej też pokazywałam, czyli na przykład świadome oddychanie. Wiedzieć, że przy każdym oddechu jest z nami Jezus. I wdech, uświadomy sobie, że jest Jezus z nami, i wydech. I że On nam to wszystko daje. Możemy też trzymać naszą rękę na sercu i myśleć i pamiętać o tym, że w tym sercu mieszka Jezus, że jest On razem z nami i nie chce nas opuścić w ogóle, nigdy. Najchętniej to by został z nami na całą wieczność i widział się z nami w niebie, bo myślę, że każdy z nas raczej tam trafi, bo Bóg tak naprawdę chce dla nas jak najlepiej. Chce nas mieć wszystkich przy sobie, bo jesteśmy Jego dziećmi. On nigdy nie chciałby dla nas źle. I myślę, że dlatego On ma tak ogromne miłosierdzie do nas, że po prostu chce z nami wszystkimi spędzać czas, nawet jeżeli kilka razy zgrzeszyliśmy, co jest dla Niego ogromnym bólem, to On nam chce to wybaczać, chociażby w spowiedzi. Chce nam to wybaczać, żebyśmy mogli być z Nim, moglibyśmy z Nim rozmawiać w niebie, kiedy już przyjdzie na nas czas, kiedy już skończymy wędrówkę po tej ziemi. On nigdy nie chciał dla nas czegoś złego. Niestety na niektóre sytuacje nawet i On nie ma wpływu, powiedzmy na złe rzeczy, które po prostu dzieją się w świecie. Tak już widocznie po prostu musi być. I to jest jakby podesłana od Boga lekcja dla nas, że powinniśmy zastanowić się nad tym, nad każdą złą rzeczą, czy ona była po coś, bo dla Boga ona zawsze jest po coś. Tylko czy my zdajemy sobie z tego sprawę? Czy my wiemy, że to akurat jest taka lekcja, a nie inna, jaką mamy z tego wyciągnąć? Czy na pewno czujemy, że to było właśnie jakby podsunięty jakiś znak od Boga, bo tak jak gdzieś kiedyś przeczytałam, niektórzy przyjaciele są po to, żeby zostać z nami na zawsze, a niektórzy ludzie są dla nas tylko po to, żeby pozostać naszą lekcją, epizodem w naszym życiu. I właśnie Jezus chce być tym przyjacielem cały czas. On nie chce być jakimś krótkim epizodem, więc za każdym razem, jak po prostu zapominamy o Nim, jak mamy gorszy czas i po prostu nie umiemy nad tym zapanować, myślę, że powinniśmy wtedy właśnie Najbardziej o Nim pamiętać, bo On nie jest przyjacielem, który jest tylko dla nas, kiedy jest dobrze. On jest dla nas przyjacielem nawet wtedy, kiedy jest źle i to tak nawet kompletnie najgorzej, bo dla Niego się liczymy, dla Niego jesteśmy ważni, dla Niego zawsze będziemy na pierwszym miejscu. I On nigdy nie chciałby z nas zrezygnować, On nigdy nie chciałby zostać dla nas jedynie tą lekcją, epizodem w życiu. On jest tutaj, żeby zostać w naszych sercach na zawsze. Nawet jak przestaniemy wierzyć, On z nami nadal jest, bo był z nami przez jakiś czas w naszym życiu. I tego już nie zmienimy, czy byśmy chcieli, czy byśmy nie chcieli. Możemy nie wierzyć, ale chociaż pamiętajmy o tym, że jest ktoś taki jak Bóg, jak Jezus, że On dał nam swoje słowo. Jezus zrobił tyle rzeczy dla nas wszystkich. Niekoniecznie tylko dla tych ludzi, którzy żyli w Jego epoce. Nie. On to robił dla wszystkich po kolei, nawet jeżeli urodziliśmy się w tych czasach i nigdy Go nie poznaliśmy. On to robi dla nas wszystko. Nieważne, czy jest na ziemi, tak jak wtedy, czy nie w niebie. On jest. I to jest słowo, którego nie da się po prostu podważyć. I myślę, że ostatni sposób to wyobrazić sobie Go i patrzeć jakiś obraz i patrzeć mu prosto w oczy. I myślę, że dam tutaj chwilkę, żeby wybrać sobie tą jakby drogę. I wtedy, kiedy zapomnimy o nim w ciągu dnia, poczujemy się gorzej, pamiętajmy któryś z tych trzech sposobów, żeby się uspokoić i żeby być z nim, bo on za każdym razem, nawet z krótkiej sekundy się cieszy. Naprawdę. Może nie wiemy tego, zapominamy o tym, nie jesteśmy tego świadomi, ale On naprawdę nas kocha i jak czujemy się samotni, kompletnie opuszczeni przez wszystkich, to On nas nigdy nie opuści. Jest przy nas. Tylko nie wszyscy umiemy wyobrazić sobie, że On rzeczywiście siedzi obok nas. Ale tego można się nauczyć. To przyjdzie z czasem. I myślę, że teraz możemy się pomodlić na zakończenie. Jeżeli za krótko, to równie dobrze możecie się jakby pomodlić sami dalej tymi metodami. A więc ja już się pomodlę na koniec. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie tej modlitwy, za znalezienie tej krótkiej chwili chociażby, żeby posłuchać, jakoś spędzić czas. I życzę Wam miłej reszty dnia.